Czekaj jeszcze.
Samochody ma na koszulce.
No
Popatrz, no
Ale...
No. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Krzysiu.
Krzysiu! I dmuchamy.
Dmuchaj.
Trzy, cztery.
Mocno.
No, pomóż mu, pomóż mu.
No, trzy, cztery.
Krzysiu dmucha.
On umie.
O!
Nie ma, nie ma już
Brawo! Jeszcze raz mu zaświeć tata, niech zdmuchnie.
Jeszcze raz zaświecić.
No.
Już nie.
Nie, nie, nie jest Wiecie, no.
No to teraz Krzysiu.
A kto teraz dmuchnie? Kto teraz? Oskarek i teraz Oskarek.
Julka, a nie Krzysiu dmuchnie.
Wszyscy.
No.
O Jezu, wszyscy
O, brawo!
Wszyscy dmuchali.
Wszyscy dmuchali. No wszyscy na uroczystości to i wszyscy dmuchali drugim razem.
Pięknie.
O, i trzymaj mu to krzesełko, Tusieńka.
Pierwszy raz było indywidualnie, a drugi raz to już jest grupowo.
Nie ma już.
Mama, mogę wyciągnąć?
Jeszcze raz zaświecić?
Poczekaj, wyciągniemy. Poszedł po nożach, to przyniosę.
Świeczki na, na drugi rok.
Torcika chcę.
Uważajcie, nie rzućcie.
Proszę.
Teraz odchodzimy.
Odsuń się Ciocia pokroi.
Siadaj, bo cię zrzucę znowu.
Chodź, chodź tutaj do mamy, ciocia pokroi, to zjecie sobie.
Torcika.
No.
Martin.
McQueen jest, no.
Chodź, Natalka, trzymaj.
Że tak spytam, gdzie ten nóż wyniosłaś?
Tutaj.
Już to przyniosłam. To mam ściągnąć?
Ja szukam mu.
Nie, krój normalnie. To jest miękkie. Paweł jeszcze schodzi.
To zjadliwe jest to.
Ale go trzymam tam w piwnicy.
Myślałem, że to kartonik jakiś taki dekoracyjny.
Aha, to chłodno może. To jest jak opłatek, jak hostia, co jest, to się nakleja na,
Aha, takie.
Mamo, ja chcę.
na masę.
Fajne.
Co chcesz?
Dobra. Już każdy dostanie.
Czekaj,
Pomału, Julka.
Wszyscy dostaną, jeszcze się dostanie.
Ciocia mi dała taką odpowiedzialną robotę. Chodź tu do tego
No, dobra, dobra. Przytrzymaj paluszkiem i...
Ale masz pięknego torta.
Umiesz trzymać?
Jak gość siedzi teraz.
Najpierw Krzysiowi.
Darusi. Tak,
Krzysiowi najpierw. No.
Krzysiu to dam od mamy zje.
Daria.
Czy przysiąść tak gdzie? Najpierw gościom.
Daj teraz dzieciaczkom, o tak.
Pierw dzieci, Paweł, bo przecież...
Piękne to. Proszę.
Pomalutku, Natalka. Po jednym bierz talerzyku i będziesz trzeci podawać.
Hurtowo zrobiłem.
O.